Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem takim, <clears throat> nie będziemy sobie nic tworzyć, chciałbym też, żebyśmy sobie w związku z tym, że mamy koniec roku, chciałbym, żebyśmy sobie jakoś ten rok, który, yy, który mija, który przeżyliśmy tutaj wspólnie na tym moim kanale, troszkę sobie tak yy, podsumować. No czas biegnie nieubłaganie. Pamiętam jak dziś, jak nagrywałem takie podsumowanie roku poprzedniego, a tutaj już nagrywam, nagrywam kolejne. Na początku filmiku na pewno chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować wszystkim widzom, którzy subskrybują mój kanał, którzy oglądają, którzy wspierają mnie dobrym słowem w komentarzu, którzy, którzy tam wciskają tego kciuka do góry. To jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, to mi daje i pokazuje mi takie, że, że to, co robię, ma jakiś sens i, yy, i że, że mogę to dalej tworzyć i, i jakąś tą swoją pasję poszerzać i, i, i rozwijać się, bo, yy, bo właśnie chcę tutaj właśnie na tym kanale, żeby pojawiały się coraz nowsze to yy, projekty i, yy, i, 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 i no i żeby ten kanał jakoś tak yy, dalej yy, funkcjonował. Kiedyś ten filmik, który robiłem, nazywał się Skrapowi Ulubieńcy poprzedniego roku. Tyle jest tych, tyle jest teraz na rynku firm, tyle jest marek, tyle jest jakichś osób, które sobie tam gdzieś działają, które, z których korzystamy, czy, czy kwiaty, czy, czy jakieś, brakuje mi słowa, elementy do, do wydrukowania, samodziel, do samodzielnego wydrukowania, żeby to jakoś wszystko, no nie jest człowiek w stanie chyba, nie wiem ile by musiał ten filmik trwać, żeby to wszystko, wszystko ogarnąć i żeby to się jakoś tutaj, wszystko się tutaj można było zmieścić. Są, jednego roku są takie narzędzia, drugiego roku pojawiają się jakieś inne, korzystamy z innych narzędzi. Ja nie będę już tego wszystkiego tutaj pokazywał, zapraszam Was tam gdzieś, może Wam tutaj albo w odnośniku, albo w linku w opisie. Do zeszłego roku tam chyba coś wymieniam. Są, są tekturki, są linijki, są kwiatki, są płatki, są, jest foamiran, są wykrojniki. No jest tego tak dużo, że papiery skrapowe przede wszystkim, jest tego tak dużo, że że no, nie jest człowiek sam w stanie tego wszystkiego jakoś tak objąć. Chciałbym Wam tutaj też po, pokrótce przybliżyć to, co się działo na, na moim kanale, a mianowicie wykonywaliśmy sobie różnego rodzaju prace. Oczywiście nie wszystkie, nie wszystkie tutaj mam, ponieważ no, część, część, które chciałem spróbować i zrobić, a nie, nie udało, nie, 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 nikt, nie, nikt do tej pory nie był zainteresowany, więc są jeszcze u mnie, to to Wam pokażę, a, a są takie prace, no, które no, robiliśmy tutaj na, na, na kanale, ale no niestety już sobie tam gdzieś u kogoś, kogoś czyjeś oko cieszą, więc, więc ja zacznę pewnie od, od tego, że poruszyłem w tym roku takie tematykę, takie, taką, że u siebie na kanale, że pojawiają się prace. W zeszłym roku pojawiały się na przykład, jeżeli pojawiała się nowa pora roku, to robiliśmy sobie tambor, tamborek związany z, właśnie z daną, z, z daną porą roku. W tym roku chciałbym, chciałbym w tym roku po, po, poruszam właśnie od jesieni taką tematykę, że, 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 że robimy sobie karteczki. Tutaj mam właśnie taką karteczkę przed sobą, karteczka ślubna jesienna. Pojawiła się karteczka jesienna urodzinowa, pojawiła się kartka jesienna taka motywacyjna. W związku z tym, że niedawno dopiero rozpoczęła się nowa pora roku, zima, więc pewnie w styczniu będą się pojawiać inspiracje związane właśnie z nową porą roku zimą, a będzie to na pewno karteczka też urodzinowa, ślub, ślubna, może chrzcielna jakaś karteczka w tematyce zimowej. Nie wiem, czy uda mi się, pewnie już nie, ale pewnie jako, jako może uda mi się gdzieś tam, bo jeszcze jesteśmy w tej tematyce świątecznej, uda mi się gdzieś jeszcze wrzucić karteczkę yy, urodzinową, ale właśnie w takim stylu yy, bożonarodzeniowym, ale żeby ona nie była aż tak w stylu bożonarodzeniowym, ale żeby była urodzinowa. Na pewno wiecie, wiecie o co mi chodzi. Pojawiły się karteczki, mogę Wam tutaj pokazać, pojawiły się karteczki w nietypowym kształcie. Niedawno właśnie w zeszłym miesiącu, w listopadzie, wykonywaliśmy sobie sukieneczkę i wykonywaliśmy sobie spodenki. Pierwszy raz w tym roku sięgnąłem po tematykę halloweenową. Bardzo mnie wciągnęło, bardzo mi się to spodobało, dlatego będę na pewno chciał, żeby w przyszłym roku y, W przyszłym roku pojawiło się coś, coś więcej, <clears throat> coś więcej z tej tematyki. Wykonywaliśmy sobie czekoladowniki. Był robiony czekoladownik na chyba na Dzień Babci i Dziadka, był robiony czekoladownik, robiliśmy sobie w październiku z okazji Dnia Nauczyciela, więc, więc też takie, takie prace u mnie się pojawiały. Jedynie nad czym ubolewam w tym roku, nie udało mi się zamieścić tutorialu na, na, na album, na taki cały album od, od deski do deski, ale mam nadzieję, że troszkę się zrekompensowałem, bo pojawiły się tutoriale, tutorial na jeden mini album ten, ten żeśmy sobie pokazywali i więc takie dwa mini albumy. Oczywiście pojawiały się też albumy, prezentacja albumów, ale niestety no, nie mam ich tu już przy sobie, żeby pokazać. Były to albumy komunijne, były to albumy dla dziewczynki, dla, dla chłopca, były albumy ślubne. Myślę, że ta tematyka albumów będzie kontynuowana w przyszłym roku, więc, więc chciałbym właśnie podziałać coś więcej właśnie albumowo i tak właśnie chciałbym, żeby w przyszłym roku też pojawił się taki tutorial na, na cały album, od taki, no nie mini album, tylko taki zwykły już tam z pięcioma, z sześcioma kartami, z kartami w środku. Wykonywaliśmy sobie też opakowania na wino, wykonywaliśmy sobie pudełka w kształcie cukierasa na, na, na słodycze. No, no troszkę się, troszkę się działo na tym moim kanale. Na pewno, na pewno tutaj nie było, tak mi się wydaje przynajmniej, że, że nie było nudy, więc co, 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 co będę chciał jeszcze w przyszłym roku na moim kanale, żeby się pojawiło, to, to myślę, że będę Was informował na bieżąco, a może jakąś niespo, jakieś niespodzianki, może nie do końca będę też zdradzał, co, co, co bym chciał, żeby się, co by się pojawiło, ale, ale też na pewno będziemy sobie działać. Będę się starał, żeby też systematycznie co tydzień ten filmik tutaj na, na, na YouTubie się pojawiał. Pewnie pojawi się też kilka zakup, z tych filmików zakupowych, bo sam lubię takie filmiki oglądać, bo zawsze można coś tam podpatrzeć u kogoś, kto sobie gdzieś wyhaczył, gdzie, w którym sklepie, jaka promocja, gdzie co można dostać, więc, więc ja też takimi informacjami i wiadomościami będę się chciał z Wami z Wami dzielić. Myślę, planuję, żeby właśnie tutorial na taki album dość spory pojawił się w tematyce komunijnej, bo już mam zamówienia na dwa albumy, więc myślę, że zacznę je sobie robić wcześniej i na spokojnie, żeby, żeby one się tutaj, żebyśmy sobie taki album komunijny wykonali. Czekam jeszcze gdzieś tak na styczeń, luty, być może będą się już pojawiać jakieś nowe kolekcje z może jakąś tematyką komunijną, może jakaś taka neutralna, jakaś kwiatowa, z której będzie można spokojnie taki album komunijny wy, yy, wykonać. Na pewno będę chciał w przyszłym roku kontynuować serię, którą też rozpocząłem na swoim kanale, a mianowicie rozwiązania do albumu. Tak jak już wspomniałem, wykon- wykonujemy sobie na przykład w jednym filmiku jedną stronę do albumu i na przykład już kilka takich rozwiązań u mnie na, na kanale się pojawiło. Jeżeli sobie tam prześledzicie wstecz i wpiszecie rozwiązanie do albumu, czy Wam wyskoczy, to właśnie z takich, jeżeli, no ja mówię, że to była taka troszkę moja alternatywa do tego, że, że ten tutorial na album się nie pojawił, że właśnie z takich rozwiązań można sobie cały album, cały album złożyć. Ja tam pokazuję, jak wykonać zamknięcia na magnes, jak można wycio- za pomocą, nie używając ani magnesu, ani rzepy, ani wstążeczki, ani sznureczka, jak też można zrobić zamknięcie za pomocą mat. Są też właśnie rozwiązania zawiązywane na, na sznureczek, rozwiązania zamykane na wskazówkę, także troszkę się tam, troszkę się tam dzieje. I cóż, no myślę, że, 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 że dalej jakoś będę, o ile raz zdrowie, dwa siły, trzy zapał i chęci pozwolą mi na to, a myślę, że, że raczej mi tego nie braknie, to, to będę starał się dalej ten kanał jakoś prowadzić i, i, i dalej się jakoś rozwijać, więc oczywiście zawsze służę Wam radą, zawsze służę Wam pomocą. Jeżeli nie tutaj w komentarzu, to możecie mnie tam znaleźć na Facebooku czy na Instagramie. Zawsze możecie napisać z jakimś pytaniem. No, wydaje mi się, że do tej pory kto tam napisał i prosił mnie o jakąś pomoc, czy jakąś radę, czy coś, no to zawsze starałem się tej osobie pomóc, bo, bo ja też byłem w takiej sytuacji, że kiedyś zaczynałem i też dużo rzeczy nie wiedziałem, więc, więc myślę, że, że w tej kwestii też mogę być jakoś pomocny i, i przydatny.
Cóż Wam mogę jeszcze powiedzieć? No dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie za to, że, że jesteście, że śledzicie ten kanał, że y, y, z biegiem czasu, z biegiem rozwoju tego kanału tych subskrybentów y, przybywa. To jest, y, ja mówię, to jest taki jednoznaczny znak dla mnie, że, że treści na kanale, jakie są zamieszczane, no y, podobają Wam się i Was interesują, więc ten kanał nie stoi, nie stoi w miejscu, bo, bo ja mówię, że są, są takie gdzieś momenty, że tydzień na przykład nie przybędzie ani jednego subskrybentu, a na przykład w następny tydzień pojawiły się trzy nowe subskrypcje, więc to się jakoś tak mm, rekomenduje. To są jakieś tam te algorytmy, to są jakieś takie te facebookowe, ja się w ogóle w tym nie, yy, nie łapię, nie, nie orientuję, po prostu wrzucam filmik i, yy, no i jest, i tam są polubienia, są komentarze, są, yy, są wyświetlenia, więc dla mnie jak jest <laughs> dziesięć dwadzieścia wyświetleń, to już jest dobrze, bo, bo udało mi się te dziesięć czy dwadzieścia osób y, zainteresować, y, zainteresować moim filmikiem. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? No napra- na, naprawdę to, co się teraz na rynku dzieje z tymi wszystkimi y, dodatkami do, y, do, do tego rękodzieła, do naszego skra- skrapa, więc y, przede wszystkim kolekcje papierów, jakie wypuszcza Craft O'Clock, jakie wypuszcza Lemon Craft, jakie wypuszcza Scrap and Me, Paper Heaven, no normalnie y, czasem oczy y, z orbit wychodzą, ale no niestety czasem się trzeba troszkę y, zdystansować i zdyscyplinować, żeby nie popłynąć, żeby, żeby nie zamawiać wszystkiego, więc, więc to też w tą stronę idzie, ale, ale jakoś zawsze tak staram się, jeżeli nie zamawiać wszystkich elementów, to przynajmniej albo mały bloczek, albo takie, żeby na przykład z danej kolekcji jakąś karteczkę, jakieś elementy do wycinania, bo bardzo lubię wycinać elementy, to, to właśnie sobie to staram się zawsze mieć jakoś tak na bieżąco. Nie będę przeciągał, bo, bo można by tu było, tak jak wspomniałem na początku filmiku, rozmawiać i gadać, i gadać, i gadać o, o różnych, o różnych przyborach, różnych przydasiach, różnych materiałach, papierach, klejach, ale to jest, to, to są też dużo, du, dużo jest kwestii indywidualnych, bo co się pod, podoba i, i tak jakbym powiedział, że, że leży jednemu na przykład taki klej, yy, drugi nie będzie do tego przekonany, bo ma inny klej i jest bardziej z, z tego kleju zadowolony. No to są takie różne kwestie indywidualne, więc to już jest kwestia jakiegoś takiego wypracowania i, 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 i tak na przykład jak ja kiedyś mówiłem, że jedni y, kleją album tylko przy użyciu taśmy klejącej, inni przy użyciu y, tylko kleju. Ja na przykład y, używam taśmy klejącej i dodatkowo sobie jeszcze wzmacniam klejem. Nie miałem do tej pory chyba Nie przypominam sobie przynajmniej, a jak sobie nie przypominam, to na pewno nie miałem żadnych jakichś takich skarg, czy, czy jakichś takich, yy, czy ktoś mi pisał, że o słuchaj, zamówiłem album, a on się rozwalił, czy coś takiego. Wręcz przeciwnie, jedna koleżanka nawet, która zamawiała u mnie dla swoich dzieci, ma trójkę dzieci, dla każdego dziecka zamawiała u mnie ten album, druga koleżanka i powiedziała, że zachwycona i powiedziała, że jak będzie miała jeszcze dzieci, to jeszcze będzie u mnie zamawiała y, album. Druga koleżanka też y, ma dwójkę dzieci, robiłem jej też dwa albumy i powiedziała, że kupowała takie w sklepie i mówiła, że takie ze sklepu y, szybciej się rozwaliły. Mówi, że a te, co ja zrobiłem, to y, trzymają się, nic się nie rozwala, nic się nie rozkleja, wszystko się trzyma, także Także no te produkty, na których pracujemy, są naprawdę fajne, wytrzymałe i, i jakoś dają radę. Cóż, będę powoli kończył. To jest takie moje króciutkie podsumowanie tego mijającego roku. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że, że jesteście, że wspieracie, że oglądacie, że, że dajecie taką motywację do tego, żeby ten kanał dal, w dalszym ciągu się, się rozwijał. A ja <coughs> przepraszam, coś mi załaskotało w gardle. A ja z mojej strony życzę Wam też dużo wytrwałości, dużo weny twórczej, dużo, dużo przede wszystkim sposobów i nie sposobów, tylko jak to się mówi, dużo sposobności do, do tworzenia, żebyśmy się na, nawzajem wszyscy tutaj w tej naszej społeczności scrapbookingowej szanowali, żebyśmy się cieszyli, że, że mamy takich ludzi, do których możemy się zwrócić o pomoc, którymi, którym możemy sami pomóc. To naprawdę jest bardzo ważne i, i, i chciałbym, żeby to tak nie było jakiejś takiej zawiści, albo tobie się udało to, bo tobie się udało tamto, a mi się to nigdy nie uda, czy coś. Przede wszystkim trzeba próbować, próbować i jeszcze raz próbować. Nie udało się raz, zrobić przerwę, zrobić, spróbować drugi raz i myślę, że, że przynajmniej ja tak robiłem, coś mi nie wyszło, odkładałem to na chwilę, przemyślałem, jakoś tak nabrałem dystansu, siadałem drugi, drugi raz, jeżeli za drugim razem mi nie wyszło, też się nie poddawałem, też troszkę na chwilę od, odkładałem i potem za trzecim razem próbowałem i za którymś razem na pewno wyjdzie, więc trzeba próbować, próbować, jeszcze raz próbować. Także życzę tym osobom, które tworzą, wytrwałości, a osobom, które tylko śledzą mój kanał, nie jakoś tak nie tworzą, to jeszcze raz dziękuję za to, że, że są, że, że mnie oglądają i, i tyle. Nie będę więcej tutaj przedłużał. Wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, wytrwałości, pogody ducha, zadowolenia z życia.
na ten nowy, nadchodzący dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I pewnie tak jak pstryknięciem palca, tak jak nagrywam teraz ten filmik, to pewnie za rok <clears throat> pojawi się następny i, i będziemy znowu podsumowywać kolejny rok, ale na razie dziękuję za, za ten rok, który, który się kończy i, i z nadzieją, ufnością i z takim zapałem patrzę w ten nowy, nadchodzący rok. Może przyniesie jakiś taki projekt, którego ja się sam nie spodziewam, a który będę mógł tutaj z wami jakoś wykonać. No, czas pokaże, co, co jeszcze po drodze będziemy sobie działać. I jeszcze raz was, wam bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam, życzę dużo ciepła i do usłyszenia w następnym filmiku, a pewnie się już pojawi w styczniu, więc, więc z nowym rokiem działamy i wchodzimy sobie jakoś w te, w te nasze skrapowe działania. Dziękuję wam jeszcze raz za dzisiaj, pozdrawiam. Oczywiście stałym widzom dziękuję, już dziękowałem chyba już trzy albo cztery razy w ciągu tego, <clears throat> tego filmiku. Nowych widzów mogę oczywiście zachęcić do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam też możecie zaglądać, inspirować się do woli. A na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia <clears throat> w następnym filmiku. Pa!